Psalm 54. Przewodnikowi chóru na strunach pouczenie Dawida. Gdy przyszli Zywejczycy i rzekli do Saula: czy nie u nas ukrywa się Dawid? Boże, przez imię Twoje wybaw mię, wywiedź prawo moje przez moc Twoją. Boże, usłysz modlitwę moją, zważ na słowa ust moich. Albowiem obcy powstali przeciwko mnie i przemoc czyniący czyhają na życie moje. Nie stawiają Boga przed siebie, Sela. Oto Bóg jest pomocnikiem moim. Pan podpiera duszę moją. Odpłaci zło wrogom moim, według prawdy Twojej wytrać ich. Wtedy przyniosę Ci ofiary dobrowolne. Będę uwielbiał imię Twoje, Panie, bo jest dobre. Albowiem z wszystkich uciśnień wybawiłeś mię, a oko moje lubuje się pomstą nad wrogami moimi.